Cześć, z tej strony Grechuta, witam w kolejnym odcinku z serii z gry Kangurek Kao. Dzisiaj, e, jak co tam któryś odcinek, mamy wyścig. Na początku mieliśmy e, lot, powiedzmy tym, no tym czymś do latania, <laughs> tym takim trójkątem. Potem mieliśmy snowboard, potem był e, skuter wodny, potem jakiś statek, którym po kosmosie lataliśmy. No i teraz czas popływać sobie e, krokodylem. Także zaczynamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tutaj mamy przyspieszenie. Nie wiem, po co nam ono w sumie. A, głupi murzyn nie dosięgnął mnie. No i płyniemy. W takim razie. Tutaj musimy trafić we wszystkie, no właśnie, wszystkie e, wyskocznie. Mamy dziewięć żyć, więc spokojnie damy sobie radę. I murzyn nas nie dosięgnie. I monetę przy okazji zebraliśmy. Tutaj powoli. Mamy bomby, nie chcemy się na nie nadziać. E, przez to muszę przepłynąć chyba. Dobra. Aj, tak blisko było. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze jedno podejście. Do trzech razy sztuka, może za trzecim razem się uda. <laughs> Głupi murzyn. Czarnuch. Okej. Śmignęliśmy sobie. Teraz te bomby trzeba ominąć. Checkpoint zaliczyć. I śmigamy naokoło. Dobra. Tutaj monety sobie zbierzemy. Okej. Trzeba uważać, bo to jest właśnie głupie w tym, że przywalimy raz i już giniemy. Lećmy tutaj. O, tutaj trzeba zebrać te chorągiewki. Naokoło. Jest, udało się. Uff. I co tutaj mamy? Aha, mam to zbierać teoretycznie. Chyba nie muszę, ale mm, mogę. Wow. Ale prawie się w to wrąbałem. Uff. Udało się. Udało się. <laughs> Ale to było straszne. Się już wystraszyłem. Znowu te chorągiewki. Nie wiem, czy jak zahaczymy w chorągiewkę, to czy nie zginiemy. Ale jest. Mamy prawie koniec. Mogę sobie tu checkpoint użyć, ale chyba nie powinienem. Skoro mamy platformę tak nisko, to zawsze możemy się odbić od lawy po prostu.
I wskoczyć z powrotem na nie. Dobra, to już raczej nam nie powinno nic zagrozić. Mieliśmy przeciwnika z początku, <laughs> przed chwilą, z początku gry, który się nie pojawiał przez dłuższy okres czasu. No i... Okej. I prosto do mety. I jeszcze życie dostaliśmy bonusowo. Także dziękuję wam bardzo, jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Udało nam się go przejść za trzecim razem, do trzech razy sztuka, jak to mawiają. No i tak, do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze nam zostały tylko trzy, także powoli zbliżamy się do końca, a nawet dość szybko. Do zobaczenia, cześć.